W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Boże Miłosierdzia, składamy przed Tobą hołd i modlitwę za wszystkich naszych bliskich, którzy odeszli z tego świata, przechodząc do Twojej wiecznej chwały. Dziękujemy Ci, Ojcze, za każdą z tych drogocennych dusz, które w naszym życiu miały niezastąpione miejsce. Dziękujemy Ci, Boże, za nasze mamy, które były nie tylko źródłem miłości i opieki, ale także wiernymi przewodniczkami na naszej drodze życiowej. Prosimy Cię, niech każda z nich znajdzie wieczny spokój w Twoim królestwie. Dziękujemy Ci, Panie, za naszych tatusiów, którzy swoją mądrością i troską kierowali nasze kroki, ucząc nas szlachetności i odpowiedzialności. Prosimy Cię, niech każdy z nich w Twojej obecności cieszy się wieczną radością. Dziękujemy Ci, Boże, za nasze siostry i braci, którzy byli naszymi wiernymi towarzyszami, dzieląc z nami radości i smutki. Prosimy Cię, niech ich dusze znajdą wieczne spełnienie w Twojej miłości. Dziękujemy Ci, Panie, za nasze babci i dziadków, którzy byli źródłem mądrości, opowiadając nam o korzeniach naszej rodziny. Prosimy Cię, niech każda z nich przebywa w Twoim wiecznym królestwie, otoczona Twoją miłością. Dziękujemy Ci, Boże, za wszystkich naszych bliskich, którzy odeszli przed nami, zostawiając w naszych sercach niezatarte ślady miłości i dobra. Prosimy Cię, niech ich dusze znajdą w Twojej obecności pełnię szczęścia. Prosimy Cię, Panie, o siłę i wytrwałość dla nas, którzy tęsknimy za naszymi bliskimi. Niech ich pamięć będzie dla nas źródłem inspiracji i wsparcia w naszym życiu. Przyjmij ich, Panie, do swego wiecznego królestwa, gdzie nie ma już bólu, cierpienia i smutku. Niech żyją w wiecznej harmonii z Tobą, w otoczeniu aniołów i świętych. Prosimy Cię, Panie, o Twoje błogosławieństwo dla nas wszystkich, którzy czujemy tę bolesną stratę. Otwórz nasze serca na Twoje światło i miłość, abyśmy mogli iść naprzód z ufnością w Twoją opiekę. Pomóż nam w naszej wierze, abyśmy zawsze szli drogą, którą nas prowadzisz. Amen.